Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku otworzymy sobie dwanaście saszetek z nowej kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Będziemy sprawdzać, w jakich rodzajach saszetek można trafić lepsze karty. Czyli tutaj od lewej strony zaczynamy, mamy Sterlinga, Suareza i Teveza. Tutaj Payeta, Harry'ego Maguire'a i ktoś z Corinthians. I trzeci zestaw Vinicius, Dybala i zawodnik Klub America. Będziemy oczywiście otwierać na zmianę. Bazówki oczywiście nie są zbyt interesujące, tylko karty specjalne będziemy tutaj w sumie sprawdzać. Guido Burgstaller, Dominator. To jest pierwsza karta specjalna i będziemy też oczywiście sprawdzać ilość kart specjalnych. Druga, Real. Club and Country, Marcelo i Casemiro. I czy będzie trzecia? Nie. Mamy cztery bazóweczki. Teraz saszetka, gdzie jest Harry Maguire. No nie ma tym razem ani Ronaldo, ani Lewego, ani Messiego na saszetkach. Gareth Bale na bazówce. I mamy tutaj kartę Gold. World Cup dziewięćdziesiąt cztery w Ameryce. Druga specjalna to Draxler Elite. I to wszystko. Tutaj są dwie bazówki. Później wszystko jeszcze będziemy oczywiście sprawdzać z tyłem, co ile, jaka karta wpada. No i teraz saszetka, gdzie jest Dybala. Trippier na bazówce, jest też właśnie Maguire, ale on tutaj jest. I mamy specjalną Veltman Time Machine. Kimpembe Fans Favorite. I pozostałe to karty bazowe. Wracamy na początek. I znowu Maguire, Vinicius, Specjalna Caceres, Titan. Juventus, Aleksandro Danilo, Club and Country. I to wszystko. Czyli jak na razie po dwie specjalne. Jeszcze nie było w żadnej saszetce, żeby trzy były. Teraz może będzie. Gerard Piqué, Titan. Aaron Ramsey, International Star. I jest trzecia. Power Trio z Club America. Vinas, Martin i Dos Santos. No i tutaj dwie bazówki. Czyli na razie tutaj mamy jedną więcej. Verratti, karta Time Machine. Firmino, fans favorite. No i tu już nie ma. Sobie też to podzielimy. Bazówki z jednej strony, a specjalne z drugiej. No fajnie by było, jakby gdzieś rarka wpadła. Gareth Bale, International Star. Club and Country, Liverpool, Arnold i Henderson. To wszystko. Jest goldzik. FIFA Trophies. I tak nie kojarzę, ale chyba mam tą kartę. Griezmann, Suarez i Messi. No coś ta karta jakaś taka dziwnie wygięta. Immobile i Dest. No tutaj mogą być trzy karty specjalne, skoro jedna bazówka i już dwie specjalne są. Luan, Dominator, Time Machine, Ter Stegen i Fans Favorite Jan Oblak, czyli tutaj też trzy były. I tu też chyba będą. Benzema, Dominator, Bruno Valdes, Klub Ameryka, jest to International Star. Logo Borussii Dortmund. Nie wiem, czy mam, czy nie. Będziemy to oczywiście sprawdzać. I to wszystko, moi kochani. Teraz saszetka, gdzie jest Harry Maguire.
Goldzik. Meksyk siedemdziesiąt. Chyba nie mam tej karty. Tagliafico. Fans favorite. No i została nam ostatnia saszetka i będziemy zaraz to wszystko sprawdzać. Henry Martin, International Star. Logo Juventusu. I to wszystko. Nie było żadnej rarki tym razem. Więc sprawdzamy sobie teraz. Muszę wziąć jeszcze saszetki. Tutaj była taka. Tutaj ta. A tutaj z Dybalą. Czyli po pierwsze karty fans trzeba osobno, bo mamy fansy, stary, powery, goldy i rarki. Czyli to tutaj trzeba rozparcelować. Star, fans, power, fans, star, fans, power, fans i power. Tak samo tutaj. Fans, gold. No tutaj dużo goldów wpadło. Gdzie jest Harry Maguire? Tutaj są bazówki. Fans, star. Praktycznie tylko tutaj wpadły goldy. Popatrzcie, Harry Maguire. Tam, gdzie jest Harry Maguire, same goldy. Fans i star. Ok, teraz moi drodzy, tutaj zostawię, żeby tego nie zabierać, a tutaj będziemy na tej saszetce sprawdzać. Czyli jeżeli chodzi o najrzadsze karty, co dzisiaj wpadły, to goldy. Co cztery paczuszki. I tutaj trzy sztuki wpadły. Więc jeżeli chodzi o saszetkę, gdzie jest Harry Maguire, no to sami widzicie, w pozostałych nie było, tylko tam, gdzie jest Harry Maguire. Następnie mamy karty Power, co trzy paczuszki, czyli to są te drugie takie rzadsze dzisiaj, bo najrzadszą jest karta Rare, później Gold, a później Power, czyli tak jakby trzecia w kolekcji Power, ale dzisiaj na odcinku Powery są jako drugie, bo nie było rarki. Czyli tu mamy trzy karty Power, tu mamy jedną, a to też ze względu, bo mamy goldy i tutaj też. Czyli Saszetka, gdzie jest Suarez, Tevez, Sterling, to mamy dużo kart Power. Następnie mamy stary, co dwie saszetki. Mamy dwie karty star. Tutaj mamy jedną, a tutaj mamy cztery. Czyli stary wpadają najwięcej, gdzie jest Dybala. No i teraz zostały nam fansy. Ile, po ile mamy fansów? Tutaj cztery karty. Tutaj też cztery karty. I tu również. Czyli to się mniej więcej sprawdziło. Wszędzie mamy taką samą ilość starów. Więc jeżeli chodzi o najrzadsze karty, to przynajmniej u mnie na odcinku, tam gdzie jest Harry Maguire, później tam gdzie jest Tevez, bo wpadały nam karty Power, w sumie trzy, no a później saszetka, gdzie jest Dybala. Nie wiem, czy u Was też tak będzie, czy to jest jakaś taka prawidłowość, czy nie, czy po prostu farcik. Sprawdźcie u Was również, otwierając saszetki, jak to wygląda, czy też te rzadsze karty wpadały Wam tam, gdzie jest Harry Maguire. Moi kochani, to wszystko. Czekam na Wasze opinie i komentarze. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.